Dawno nie nagrywałam filmu na zasadzie nowych nabytków kosmetycznych, dlatego że ja raczej unikam nabytków kosmetycznych, mam tego wszystkiego za dużo. Natomiast zdecydowałam się na trochę rzeczy, będąc w drogerii Jawa. Relacja z drogerii Jawa raczej będzie, ale było już trochę przebitek, short, trochę było we vlogu. Są na przykład szeroko ulokowane zapachy, które już zniknęły z Rossmanna, czyli marka polska Nou. Sprawdziłam sobie ponownie ten pomarańczowy z morelą, sprawdziłam ponownie Cherry Blossom i mam troszeczkę inne odczucia i będę jeszcze opowiadała. Nie zdecydowałam się na nic perfumowego. Była też taka seria, testowałam 4 zapachy z Miraculum, takie w części powiedzmy dla dzieci. Tam był taki na przykład truskawkowy, taki trochę właśnie dziecinno-truskawkowy. Był zapach, który z korka trochę pachniał w stylu Gucci, Envy, tych zielonych wycofanych. No dobrze. Zdecydowałam się na parę rzeczy, coś co faktycznie będzie mi potrzebne. Nie robimy zapasów mydła w płynie. Ja mam przeważnie <laughs> problem, jak się skończy mydło w płynie, jak nie mam zapasu, dlatego że jak na szybko chcę znaleźć jakieś mydło w płynie, to tak naprawdę sprawdzając zapachy, nie pasują mi. Ta syntetyczność, to wszystko źle, źle, <laughs> źle, źle. Kiedyś jeszcze były czasy, że w TK Maxie te mydła w płynie były naprawdę, że można było znaleźć jakieś naprawdę udane i czasami się sprawdzało, to nawet by się chciało kilka wziąć naraz, ale oczywiście ja zawsze biorę jedno, bo nie chce mi się tego nosić. W każdym razie ostatnio jak byłam w TK Maxie, też źle. Sprawdzałam w różnych marketach, nie marketach, drogeriach, też źle. Wykończyliśmy takie mydło z Rossmanna. Ja często biorę jakieś tam eko, nie eko i tak dalej, ale to takie było, ono go generalnie było niedrogie. Spodobał mi się zapach, był taki trochę morski, ale nie koloński. Później może pokażę właśnie to zdenkowane. Natomiast na tym filmie z przebitkami z drogerii Jawa pokazywałam to mydło w płynie i na nie się zdecydowałam. A sprawdzałam różne, różne z Joop i tak dalej. Zdecydowałam się na mydło jagodowe i ono pachnie faktycznie takimi owocami jagodowymi, takie dosyć, bym powiedziała, surowo wytrawnie, bez na pewno jakiejś landrynkowości, słodkości i to dobrze. Bo często te zapachy jagodowe to tak trochę jagodowo-cukierkowe. Więc tu tak. I tu jest w ogóle 20 jakichś tam składników, jakichś tam właśnie różnych owoców i ziół. Zaraz wam jeszcze pokażę. Tutaj mamy właśnie wypisane aronia, koniczyna, szczawik, tatarak. Także tutaj są różne kwestie, malina arktyczna, borówki, nieborówki, kocanka, gipsówka, szałwia. Koszt takiego mydła jest, no, nie powiem, że wysoki, ono jest droższe względem jakichś takich typowych cen mydeł drogeryjnych, które są powiedzmy do około 10, powiedzmy 12 zł. Ono kosztowało chyba 16, ale jest duże. Nadal jest w takiej cenie pomiędzy drogeryjnymi a TK Maxowymi.
Jak widać, bardzo dużo różnych maseczek takich w płachcie. Kolagenowa, z granatem, różne, różne, różne. Jakaś hialuronowa, z kiwi, aloesowa, więc różne. Powiem tak, ja mam takie całe pudełko, gdzie mam pełno różnych takich maseczek. Natomiast w tym momencie odłożyłam je w trakcie remontu w jedno miejsce, że na szybko nie mogę tego namierzyć, więc sobie po prostu będąc w Jawie dokupiłam trochę, to i tak się zużywa, tamte też się zużyją. Ja kiedyś faktycznie bardziej używałam takie maseczki, że kupowałam takie w tubkach. Później trochę przeszłam na takie jednorazowe, one są też dobre na wyjazdy w ogóle. Dużo mam różnych produktów do oczu, również jakieś sera pod oczy i tak dalej. Co prawda takie okresy używam, nie używam, to tak różnie. Aktualnie jestem, że tak powiem, w momencie takiego naprawdę totalnego minimalizmu, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy. Natomiast skusiłam się na te, chociaż mam jeszcze inne do wykończenia, ale skusiłam się, bo tutaj jest ten taki przyrząd do masażu wokół oczu i z Avy się skusiłam, bardzo dobre ceny były i z OnlyBio też za pół ceny. Ujemniający krem pod oczy, rozjaśnianie cieni. No i tu z tym rolą. Ja na razie <laughs> odpukać nie mam problemów wokół oczu, ale faktycznie jakieś takie płatki pod oczy, albo właśnie jakieś takie sera pod oczy, albo właśnie krem pod oczy, które właśnie mają takie być rozświetlające. Kiedyś faktycznie miałam taki, który naprawdę spełniał swoje zadanie. Kiedyś pokazywałam w ulubieńcach krem pod oczy, jakiś taki stołp, nie wiem, czy on nadal jest, ale on faktycznie był taki rozświetlający pod oczy i on dawał taki efekt takiego rozpromienienia. Kupiłam jeszcze kilka drobiazgów, ja ale tutaj nawet już nie brałam temperówkę, bo nie mogłam namierzyć swojej <laughs> temperówki do kredek. Jakieś takie, nie mogłam namierzyć swojego pilnika ulubionego Skillsa, więc sobie też kupiłam pilnik Skillsa. W każdym razie zdecydowałam się na korektor pod oczy, bo mi się skończył ten z Claresy, praktycznie już do zera go zdenkowałam, oraz z tej samej firmy na podkład. Były te serie, jak sobie posprawdzałam kolorystykę. One są wycofywane z Jawy i za pół ceny je kupiłam. Chyba korektor za jakieś 18 zamiast 36, a podkład chyba za 20 parę zamiast prawie 50. Ponoć super. W sensie, że jest taki kremowy, jest nawilżający, a jednocześnie też ładnie kryjący. Mam nadzieję, zresztą sprawdzałam na dłoni, a ma SPF 30, to nawet nie doczytałam. Chociaż ja raczej 50 daję na twarz, więc też chyba będę musiała tak czy siak dać. Firma Lamel. Także ja opowiem oczywiście o tym korektorze i podkładzie, jak użyję. Pewnie jutro sobie pierwszy raz użyję, bo już mówię, praktycznie wykończyłam ten korektor. A podkład, który aktualnie używam, jest w porządku, ale nie jest jakimś takim totalnym moim ulubieńcem. U mnie generalnie dużo podkładów się sprawdza, bo ja mam jakieś problematycznej twarzy, cery i w ogóle, więc to chodzi o takie lekkie ujednolicenie, ale też po prostu na podkładzie i lekko przypudrowanym lepiej się te kwestie brązy, róż i tak dalej rozprowadzają. To jakby jeszcze też taka kwestia. Natomiast, tak jak chciałam powiedzieć, ja o nich opowiem, one znikają z Jawy, natomiast podejrzewam, że gdzieś tam online pewnie będzie można je zdobyć.
Korektor dopytywałam, czy jest pod oczy, czy jest do twarzy, jest pod oczy, bo ja raczej korektorów do twarzy nie używam, bo raczej nie potrzebuję, chociaż czasami jakiś, jak coś tam bym potrzebowała, to też użyję, nawet taki do oczu, on jest tak po prostu przeznaczony do delikatniejszej skóry, więc i też do twarzy też się nada, żeby się tylko ładnie stopił z podkładem i tak dalej. A mam też ten z LA, coś tam, ten taki w żółtym odcieniu, on też się czasami jako taki mocniejszy, bardziej kryjący sprawdza, bo na przykład podkład mi się często przez to, że słońce, okulary przeciwsłoneczne i tak dalej, trochę się ściera z nosa. No właśnie kwestia słońce, lato, plaża, pływanie, okulary przeciwsłoneczne, więc wtedy faktycznie mogę w to miejsce dać na przykład tamten ten z LA żółty, bo on po prostu się dłużej utrzyma i wiem, że będzie tak wyglądał wieczorem jak rano. Ja go tam jeszcze trochę mam, kiedyś go zamawiałam w jakiejś drogerii brytyjskiej, bo one w Polsce nie były dostępne, teraz w Polsce są dostępne, z tego co kojarzę. W każdym razie, nie wiem, czy mówiłam też, że wzięłam maseczkę kiwi. Generalnie takich maseczek w płachcie mam, mówię, całe to pudełko, bo w porządkach wszystkie polokowałam w jednym miejscu właśnie, bo to na ten czas remontowy. Wówczas to chciałam mieć takie pudełko podręcznych kosmetyków i też właśnie takich pielęgnacyjnych, takich szybko zadaniowych, takich krótkich, typu na parę minut. Chociaż te maseczki to przeważnie jakieś tam, nie wiem, nawet do 15 minut, ale właśnie żeby się nie bać jakichś tam nakładania maseczek i tak dalej, tylko właśnie takie proste rozwiązania, tak samo też proste rozwiązania, takie maseczki płachtowe na wyjazdy. Także to tyle, jeżeli chodzi o haul z Jawy. Być może też nagram haul tych wszystkich ostatnich wizyt z tego roku. W sumie nie nagrałam jeszcze tych wcześniejszych z TK Maxa. I z czego jeszcze nie nagrałam haul? Z Hebe też nie nagrałam, ale to tylko dwa produkty. Ale perfumy i taki kosmetyk, że tak powiem, jakby to powiedzieć, <laughs> powiedzmy czyszcząco, nie wiem, że czyszcząco, oczyszczająco, tak się mówi, oczyszczająco pielęgnacyjny. Już go zaczęłam używać, jest w porządku, ale chyba troszeczkę inne oczekiwania miałam, także jest takie powiedzmy 7-8 na 10, nie jest źle. Zdecydowałam się z racji tego, że już miałam kiedyś inny produkt taki oczyszczający pielęgnacyjny do twarzy, do zmywania makijażu i w ogóle z tej samej marki po prostu sprawiał się genialnie, nawet do tego stopnia, że skończyłam całe opakowanie, potem kupiłam nowe opakowanie i nawet ostatnio nie myślałam, więc jak zobaczyłam, że jest inny produkt z tej marki, też o takiego typu działaniu, właśnie takim zmywającym makijaż, oczyszczającym, ale też takim pielęgnującym, regenerującym i w ogóle takim, że właśnie ma być zmyty makijaż, umyta buzia, ale taka właśnie taka, no nie wiem, nieściągnięta, wypielęgnowana i tak dalej, więc jakby, bo różnie z tymi produktami bywa. Ja przeważnie używam tu różne, nie wiem, foamy, ale się zdecydowałam, bo w dobrej cenie i spełnia swoją rolę, natomiast troszeczkę zastrzeżeń mam, ale buzia faktycznie jest, ma zmyty makijaż i jest taka W dobrej kondycji, nie czuć żadnego jakiegoś tam przesuszenia, nie przesuszenia, ściągnięcia, także pod tym kątem tak. I perfumy, jeżeli chodzi o Hebe, trochę z TK Maxa, także będę jeszcze opowiadała. Na razie na bieżąco ten z Jawy udało mi się teraz nagrać.